Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, który powstał przy współpracy ze sklepem internetowym Onedaysaving. Chciałabym w tym filmiku opowiedzieć Wam o kilku moich nowych zdobyczach, ale mam dla Was również niespodziankę. Z uwagi na to, że już niedługo na moim kanale będę świętować dwa tysiące subskrypcji, postanowiliśmy wspólnie właśnie ze sklepem Onedaysaving zorganizować dla Was konkurs. O tym konkursie troszeczkę więcej opowiem Wam w dalszej części filmiku, więc myślę, że warto oglądać. A w międzyczasie oczywiście będę Wam pokazywała to, co ostatnio udało mi się dorwać właśnie w tym sklepie. I zacznijmy może od takiego mojego największego ulubieńca. A moim największym ulubieńcem jest tamborek. Ja Wam przy wyszywaniu właśnie tego obrazu pokazywałam ramko-tamborek, który jest naprawdę przepiękny, ma zawieszkę. Ja ten tamborek kupiłam akurat w innym sklepie, ale jakie było moje zdziwienie, kiedy e, znalazłam właśnie w sklepie Onedaysaving coś takiego. E, te tamborki mają różne rozmiary, różne wzory, różne kolory. Widziałam również biały, akurat w tym sklepie Onedaysaving białego nie było, ale wiem, że są takowe dostępne. Te tamborki są naprawdę fajne. One bardzo mocno tutaj trzymają kanwę. One w środku mają tutaj taką wypustkę, w której chowa się ta górna część. I to jest o tyle fajne, że na tym tamborku można normalnie wyszywać, a po skończeniu wyszywania, dokładnie tak jak ja zrobiłam to na tym przykładzie, oprawiłam i mogę sobie to powiesić na ścianie. To jest też o tyle fajne, że oprawa w ramko tamborki jest banalnie prosta. Nie musicie się tutaj za bardzo męczyć z ramką, nie musicie w żaden sposób tego materiału naciągać, dlatego że ta ramka robi już wszystko po prostu za nas. Z tyłu wygląda to tak. Ja sobie normalnie wzięłam materiał, oprawiłam w tamborek, tak jakbym to robiła normalnie do wyszywania. Później dwustronną taśmą obkleiłam tutaj wewnętrzną część tego tamborka, czyli tutaj to. Tutaj nakleiłam dwustronną taśmę I później po prostu w taki sposób dokleiłam ten materiał. To się wszystko tutaj trzyma, nic się nie odkleja. Kiedy ten tamborek wisi na ścianie, tego tyłu zupełnie nie widać. W zależności od tego, jak pada światło, tutaj możecie widzieć, że tu, gdzie jest materiał, jest bardziej takie białe, a tutaj delikatnie tam ta kanwa się różni, ale tak na ścianie zupełnie tego nie widać. I też kolejnym plusem jest to, że jeżeli nam się ten obrazek znudzi, to można go po prostu wyjąć. Odwracamy na drugą stronę, odrywamy, wyjmujemy tamborek i zakładamy coś innego lub wyszywamy coś innego, więc te tamborki są naprawdę piękne. Ja się bardzo cieszę, że udało mi się je zgarnąć właśnie w tym sklepie, z uwagi na to, że ich cena jest dość niska w porównaniu do innych sklepów, a jakość jest identyczna. Na pewno już zauważyliście, że małe rączki wszystko zabierają ze stołu. I poprzednią rzecz, którą zabrała, jest to coś takiego. To są takie silikonowe, wydaje mi się, kółeczka. Bardzo fajne, takie mięciutkie. I ja kiedy zobaczyłam to pierwszy raz w sklepie, zupełnie nie wiedziałam, do czego to może służyć i jaki jest zamysł powstania właśnie tych kółeczek, ale już Wam pokazuję i tłumaczę. Specjalnie na tą okazję przygotowałam sobie jakiś hafcik, żeby móc Wam pokazać, jak to działa. Te kółeczka służą do podtrzymywania kanwy. Jeżeli wyszywacie na kanwie z nadrukiem, to na pewno wiecie, że te kanwy są sztywne. Nie do końca wygodnie wyszywa się na tamborku, ale też nie do końca wygodnie wyszywa się w rękach. Najwygodniej byłoby mieć krosno, nie okłamujmy się, nie każdy to krosno posiada i nie każdy na krośnie lubi wyszywać. Więc jeżeli chcecie sobie ułatwić troszeczkę zadanie, żeby wyszywać w rękach, to do tego służą nam te kółeczka. Te kółeczka podtrzymują kanwę. I już Wam tutaj pokazuję. Bierzemy sobie projekt, zwijamy go jakoś porządnie. Ja tutaj zwinę tak mniej więcej, żeby Wam tylko pokazać zamysł tego produktu. Zaczepiam z jednej strony, zaczepiam z drugiej strony i teraz mogę sobie wyszywać w spokoju. Tutaj mi się nic nie rozlatuje, wszystko się trzyma. Mogę sobie trzymać tutaj w taki sposób, tutaj w taki sposób i wygodnie wyszywać, bo ten materiał mi się nie plącze. Przez to, że te kółeczka są silikonowe, one są lekkie, więc nie czujecie dodatkowego obciążenia na tym jak się to nazywa, na tym materiale, jakbyście na przykład użyli czegoś takiego. Tutaj mam akurat pod ręką takie duże klipsy. One też są bardzo fajne, wiecie, że ja używałam ich do wyszywania na kolosie. Cały czas miałam w użytku te klipsy. One są rewelacyjne, ale one już trochę ważą, więc jeżeli chcecie mieć coś lekkiego, to polecam to. I kolejną rzeczą, którą mogę Wam <laughs> powiedzieć właśnie na temat e, tych kółeczek, jest to, że zwróćcie uwagę na tą legendę z boku. Podczas wyszywania musimy sobie na tą legendę zerkać. Raz w dół rozwijać, raz w górę rozwijać i to jest o tyle fajne, że zobaczcie, to nam pozwala rozwinąć sobie tą legendę, a później ją bezkarnie zwinąć. Tu mi się akurat odczepiło, ale zaczepię to trochę lepiej. Musicie sobie dobrze tutaj zwinąć ten materiał. Odkręcam, zakręcam i mogę wyszywać dalej. Więc te tutaj klipsy pozwalają nam jeszcze tą kanwę, jak widzicie, rozwinąć. I zobaczcie, jak on się pięknie przesuwa, a później zwinąć. I to trwa dosłownie sekundę, nie trzeba tego jakoś bardzo poprawiać. Ja Wam tutaj pokazuję w zwolnionym tempie, żebyście mogli zobaczyć, jak te silikonowe kółeczka pracują podczas rozwijania kanwy, zerkania na tą legendę. Więc to jest naprawdę bardzo fajne. Ja zaczęłam tego stosować. Na początku jakoś mi tak było dziwnie, bo właśnie to ma swój plus i swój minus. Plusem jest to, że one są takie lekkie, tutaj fajnie pracują podczas rozwijania i zwijania, nie trzeba ich co chwilę poprawiać, ale minusem jest też to, że one nie trzymają tak idealnie. Wiadomo, że jakbyście sobie na stałe przypięli na przykład czymś takim, no tutaj akurat taką prowizorkę zrobię, czymś takim, no to wiadomo, że to wtedy trzyma lepiej, ale to już nie pozwala Wam tej kanwy rozwijać. Więc kwestia przyzwyczajenia. Jeżeli szukacie właśnie takiego rozwiązania do podtrzymania nadmiaru kanwy nadrukowanej, to to sprawdzi się naprawdę rewelacyjnie.
Najwyższa pora, abym opowiedziała Wam o wspomnianym wcześniej konkursie. Konkurs organizujemy wspólnie ze sklepem internetowym Onedaysaving. Jest to konkurs zarówno dla moich widzów, jak i klientów sklepu Onedaysaving. Do wygrania jest aż pięć bonów podarunkowych. Każdy z nich ma wartość dziesięć dolarów. Osoby wygrane będą mogły wybrać sobie dowolne produkty ze sklepu Onedaysaving właśnie o wartości tych dziesięciu dolarów. Do wyboru macie między innymi zestawy i akcesoria zarówno do mozaiki diamentowej, jak i haftu krzyżykowego. Aby wziąć udział w konkursie, musicie subskrybować mój kanał. Następnie musicie wejść na stronę internetową Onedaysaving i założyć w nim konto.
W opisie pod tym filmem oprócz zasad konkursu znajdziecie również mój adres e-mail. Przy użyciu dokładnie tego samego adresu e-mail, którego podawaliście w sklepie, piszecie do mnie wiadomość. Wystarczą dwa trzy zdania, w których napiszecie mi, czym się interesujecie, haftem czy mozaiką i jak długo się zajmujecie daną dziedziną. Wiadomości możecie przesyłać do dwunastego lutego. Jak tylko odczytam Waszą wiadomość, odpiszę na nią wysyłając serduszko. trzynastego lutego wyślę wiadomość do pięciu wygranych osób, więc sprawdzajcie swoje maile. Następnie musicie czekać na maila bezpośrednio ze sklepu Onedaysaving, w którym otrzymacie swój bon podarunkowy. Co ważne, jeśli nie podawaliście swojego maila w sklepie internetowym lub podaliście innego maila niż tego, z którego do mnie napisaliście, nie otrzymacie swojej nagrody. Sprawdźcie, czy oba maile są identyczne. Na koniec jeszcze jedna uwaga. Niestety nie jesteśmy w stanie opłacić każdemu z Was przesyłki. Oglądają mnie osoby z całego świata i logistycznie byłoby to bardzo, bardzo skomplikowane. Dlatego też przesyłkę musicie pokryć we własnym zakresie, ale myślę, że nie jest to problem, bo tak jak wspomniałam, jest to konkurs nie tylko dla moich subskrybentów, ale dla osób, które robią zakupy w tym sklepie, więc tak czy tak, jakbyście robili zakupy w tym sklepie, tą przesyłkę byście sobie zapłacili, a przynajmniej możecie mieć zestawy o wartości dziesięciu dolarów za darmo.
Teraz, kiedy posłuchaliście sobie troszeczkę o konkursie, ja pokażę Wam dwie kolejne rzeczy, które udało mi się właśnie dorwać w tym sklepie. Ja sobie tutaj zrobię troszeczkę więcej miejsca i Wam pokazuję. <laughs> Moja córka zobaczyła, że właśnie jej wujek przyjechał, więc biegnie do drzwi na powitanie, a ja mm, nagrywam dalej. Mam tutaj zestaw z Joy Sunday. Wy jak mnie oglądacie, na pewno wiecie, że ja bardzo lubię zestawy z Joy Sunday. Mam ich w swojej kolekcji mnóstwo i właśnie jakbym miała tak zliczyć, jakiej firmy, jakiej właśnie marki zestawy wyszyła, zestawów wyszyłam najwięcej, to zdecydowanie jest to Joy Sunday. Joy Sunday u mnie króluje, większość obrazów, które wyszyłam, jest właśnie z tej firmy i tutaj mam następny. Omówię Wam tak pokrótce. Tutaj mamy rozpiskę, co znajduje się w zestawie. Tutaj mamy wizualizację obrazu. Tuż poniżej mamy tak jakby tytuł obrazu.
Informację, że jest to kanwa czternaście C T i dwie nitki plus wymiary obrazu. Z drugiej strony mamy całą instrukcję, jak wyszywać, jak prać, jak prasować. I bardzo fajne jest też to, że opakowanie jest dość porządne, w którym możemy później sobie ten hafcik przechowywać. Tutaj mamy piękne zapinanie, można sobie później zamknąć, nic nam się nie kurzy. Ja właśnie bardzo cenię sobie te zestawy za to, że później w tych koszulkach mogę sobie coś przechowywać. Ja sobie to teraz otwieram. I oprócz tego, że mamy tutaj tą pierwszą stronę, mamy również wzór na kartce. Jest to kartka śliska, taka skrzypiąca. Tutaj również jest wizualizacja. No i wzór. Wzór jest dość prosty, dlatego że no niewiele on przedstawia. Przedstawia piękne drzewko. Wy już na pewno wiecie, że ja mam słabość do koloru różowego, a różowe drzewa to już w ogóle mistrzostwo świata. Musiałam na chwilkę przerwać, ale wydaje mi się, że mówiłam o tym, że wzór jest dość prosty. Tak wygląda górna część wzoru, a tak wygląda dolna część wzoru. Mamy niewiele kolorów, ale obrazek jest naprawdę przeuroczy. Tutaj Wam pokażę również kolorki. Zobaczcie tylko, jak one przepięknie wyglądają. Kolorów w zestawie mamy dwadzieścia jeden. Tutaj mamy oczywiście zaznaczone, że wyszywamy dwoma nitkami i w zestawie mamy również dwie igiełki. Kolory są przecudowne, zobaczcie, takie typowo wiosenne, bardzo, bardzo ładne. I tutaj jest kanwa z nadrukiem. Ja już tak dawno nie miałam w ręce czternastki, <laughs> że aż zapomniałam, jak ona w rzeczywistości wygląda. Na dole mamy legendę, wszystko wyszywamy pełnymi krzyżykami. No i tutaj mamy wszystko zaznaczone. Nadruk jest bardzo równiutki, bardzo wyraźny i myślę, że bardzo przyjemnie będzie nam się to wyszywało. Ostatnia rzecz, którą dzisiaj przygotowałam, to torba, która zauroczyła mnie niesamowicie, jest bardzo duża. Od góry może zacznijmy. Tutaj ma uchwyt do trzymania, do noszenia i ma dwie kieszenie. Jedną tutaj górną, może tak Wam pokażę, jedną górną i jedną tutaj boczną. Zacznijmy może od tej bocznej. Wszystko jest pięknie na suwak. Chciałabym Wam pokazać, jak to wygląda w środku. A wygląda to tak. Tutaj jest mniejsza kieszonka właśnie na jakieś mniejsze przydasie. Ogólnie zamysł tej torby jest taki, żeby nosić w niej
swoje przydasie do haftu krzyżykowego, ewentualnie na przykład jakieś rzeczy do szydełkowania czy robienia na drutach, jeżeli gdzieś wyjeżdżamy poza dom i chcemy się fajnie spakować. Więc tutaj jest mniejsza kieszonka na mniejsze rzeczy, a tutaj mamy większą kieszonkę na większe rzeczy. I ja tutaj przechowuję swoje rzeczy właśnie do szydełkowania. Tutaj jest moja spódniczka, którą robię, przód i tył. To jest jeszcze nieskończone, ale się robi. Na pewno jak zrobię, to Wam ją pokażę w całości. Mam tutaj wrzucone jakieś motki, nie wiem, co to tutaj robi, ale <laughs> mam tutaj również nożyczki i szydełko. Powiem Wam, że testuję już od kilku dni tą torbę i jest naprawdę bardzo fajna. Bardzo fajnie mi się jej używa. Super jest to, że nic mi się nie kurzy i kiedy zostawiam swoje rzeczy w różnych miejscach w domu, to przez to, że jest to w torbie, nie tworzy się taki bałagan. Ja mam po prostu fazę na rozrzucanie swoich rzeczy i ja robię wszystko wszędzie, więc jeden projekt jest gdzieś tam w kuchni, drugi jest w salonie, trzeci w ogóle w sypialni leży, więc ja to tak roznoszę, a przez to, że jest to w torbie, to mój mąż nie krzyczy, że jest bałagan. <laughs> Więc to jest fajne. Na pewno będę tego używała również przy jakichś wyjazdach. Mi się ta torba bardzo podoba. Najbardziej mi się właśnie spodobała ta grafika tutaj. Jest przeurocza, naprawdę ekstra. Na sam koniec mam jeszcze taką prośbę do osób wygranych. Jak już będziecie mieć swoje wybrane produkty u siebie w domu, koniecznie pochwalcie się tym, co udało Wam się zdobyć, co sobie wybraliście. Napiszcie do mnie albo wiadomość prywatną, albo oznaczcie mnie gdzieś tam w swojej relacji na Instagramie, jak będziecie pokazywać. Jestem bardzo ciekawa, co sobie wybierzecie właśnie za te karty upominkowe. A tymczasem ja się z Wami żegnam <laughs> i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!